W przeszłości zagrożenia związane z kradzieżą pieniędzy zwykle dotyczyły nas bardziej na ulicy, albo ktoś mógł włamać się do naszego domu, albo napaść nas na ulicy i ukraść nasze pieniądze. A w dzisiejszych czasach to ryzyko wygląda często zupełnie inaczej. Największe pieniądze możemy stracić właściwie korzystając z internetu. W sytuacji, kiedy na przykład ktoś, i to nawet znajomy do nas napisze i poprosi nas na przykład, żebyśmy pożyczyli mu jakąś niewielką kwotę pieniędzy, albo żebyśmy zapłacili za niego jakieś, za jakieś jego zakupy. Często jest taka, pojawia się taka forma wyłudzenia, że ktoś przez portal społecznościowy, na przykład przez Facebooka, pisze do nas, ktoś znajomy oczywiście, żebyśmy podali mu kod BLIK albo zapłacili za, za coś blikiem, dlatego że on teraz nie ma tego blika albo coś nie działa. No i jeżeli to jest jakiś nasz przyjaciel czy ktoś z rodziny, no to zwykle w takiej sytuacji możemy się zgodzić, a w rzeczywistości przestępcy włamują się na konta na portalach społecznościowych różnych osób i piszą do wszystkich znajomych właśnie w ten sam sposób i mogą w ten sposób ukraść naprawdę duże kwoty pieniędzy. Od, za każdym razem starają się wyłudzić kilkaset, nawet kilka tysięcy złotych. Więc jeżeli ktoś w ten sposób, nawet ktoś bliski do nas napisze, to warto w takiej sytuacji zatelefonować, zapytać, czy rzeczywiście to ty do mnie napisałeś. Jeżeli się to potwierdzi, to oczywiście nie ma problemu, no ale warto się upewnić, czy rzeczywiście przez internet napisała do nas ta osoba, która nam się wydaje. Też jeszcze większe ryzyko jest związane z sytuacją, kiedy czasami ktoś prosi nas o dopłatę. Na przykład kupiliśmy jakiś towar w internecie, no i pojawia się informacja mail czy es em esem, że trzeba dopłacić na przykład złotówkę czy trzy złote, bo coś się zmieniło, trzeba dopłacić za paczkę firmie kurierskiej albo w jakiś, z jakiegoś innego powodu i w takiej sytuacji niestety możemy stracić wszystkie pieniądze, które mamy na rachunku, dlatego że link, który tam będzie nam podany, że teoretycznie mamy dopłacić złotówkę, on poprowadzi nas na podstawioną stronę internetową. Na tej stronie podamy swój login, hasło do bankowości i też zatwierdzimy operację hasłem es em esowym. Nam się będzie wydawało, że wykonujemy przelew na jeden złoty na przykład, a w rzeczywistości tym hasłem zaakceptujemy konto przestępcy jako taki przelew zaufany, czyli do którego, który potem można zlecać bez takiego dodatkowego hasła es em esowego i przestępcy mogą wtedy wypłacić wszystkie pieniądze z naszego rachunku. Więc również nawet jeżeli pojawi się prośba o niewielką dopłatę, bardzo ostrożnie trzeba podchodzić do takiej sytuacji. Też najlepiej zadzwonić do, w takiej sytuacji do tego sprzedającego i upewnić się, czy to on do nas napisał, a może też tak się zdarzyć, że rzeczywiście przestępca wystawił takie ogłoszenie sprzedaży, więc też dokładnie sprawdzajmy, jeżeli mamy gdzieś wpisywać swój login i hasło, po pierwsze, czy to rzeczywiście jest ta strona, na która nam się wydaje, czyli ten pośrednik płatności, a po drugie, dokładnie czytajmy hasła es em esowe. Tam dokładnie będzie napisane, czy my zlecamy przelew, czy to hasło służy do autoryzacji właśnie przelewu, czy też służy właśnie do autoryzacji takiego zaufanego odbiorcy. Więc jeżeli na, przeczytamy dokładnie treść es em es-a, no to wtedy też zorientujemy się, że, że coś jest nie tak. Oczywiście w dalszym ciągu też warto bardzo uważać na maile, w których przestępcy mogą podszywać się na przykład pod banki, prosić nas o podanie czy to danych do logowania się, czy numeru karty płatniczej. Też banki nigdy o takie informacje nie proszą i bardzo trzeba uważać na załączniki. Często też pojawiają się maile z załącznikami, w których niby są jakieś ważne informacje, na przykład ktoś domaga się od nas spłaty długu i, i szczegóły znajdziemy w załączniku. Ten załącznik może zawierać wirusa, który później podejrzy hasła, które wpisujemy, albo też podmieni numer konta bankowego, jeżeli będziemy zlecali jakiś przelew, więc bardzo ostrożnie warto korzystać właśnie z poczty elektronicznej.